Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszym materiale na waszą prośbę zbudujemy na ekranie Toa Tahu z Lego Bionicle. A więc czas, aby te rzeczy zamieniły się w to. Jak widzicie, poukładałem sobie wszystkie części tak, abym zawsze wiedział, gdzie co jest, gdy będę potrzebował jednej konkretnej części. I przyznaję, nie udało mi się rozdzielić tyłu głowy od twarzy Tahu, także wybaczcie mi. Niemniej, pomijając ten drobny szczegół, myślę, że możemy zaczynać budowę i zaczniemy ją od korpusu, bo jest duży i czerwony, co mi się niezmiernie podoba. I najpierw wezmę ten czarny łącznik z otworem i wezmę tak zwaną ośkę dwójkę, łatwo jej poznać, bo te współczesne mają takie dwa wcięcia na bokach. I teraz wkładam ośkę w ten łącznik i ten łącznik wkładam tutaj w ten otwór. Właśnie tak. Robimy to tak, abyśmy nadal mogli widzieć na wylot. I teraz bierzemy ośkę piątkę, którą wkładamy tutaj niżej, tak żeby akurat była na środku naszej konstrukcji. I teraz możemy zbudować to, co znajduje się tutaj, naokoło tego łącznika. Także najpierw weźmiemy dwie zębatki. Pierwszą, drugą i kolejny czarny łącznik, który wygląda tak. To wkładamy tutaj. Właśnie tak. I teraz musimy to wszystko usztywnić. Także bierzemy dwie ośki trójki. Jedną wkładamy tutaj, aż do oporu i drugą wkładamy z drugiej strony. Właśnie tak. Teraz bierzemy ośkę szóstkę, którą wsuwamy tutaj tak, żeby przeszła na wylot i z jednej strony blokujemy ją takim szarym elementem i nie ma znaczenia, czy ten krzyżykowy element jest tutaj, czy w środku. I bierzemy większą zębatkę, wkładamy ją tutaj i wszystko blokujemy kolejnym elementem. I teraz możemy zbudować kończyny. Bierzemy ten element i czarny staw. Łączymy staw kulkowy w całość. Bierzemy pierwszą stopę, wczepiamy ją z drugiej strony i dosłownie powtarzamy akcję na drugą nóżkę, czyli łączymy pierwszy staw kulkowy i drugi staw kulkowy. Właśnie tak. I od razu możemy je zamontować tutaj, na dole korpusu. Już mamy nogi.
I teraz możemy budować ramiona. Pierwsze z nich będzie łatwe, bo składa się słownie z trzech elementów. To z płomieniem. Łączymy staw kulkowy i to. Właśnie tak. I bierzemy gorejący miecz ognia, który wkładamy tutaj. I już mamy jedno ramię. I drugie pójdzie bardzo łatwo. Bierzemy taką część, taką część, którą być może kojarzycie z Fire Slizera. Bierzemy dwie ośki trójki, które wpinamy tutaj, jako takie pazury. Bierzemy ostatni czarny staw, wpinamy go i teraz możemy podłączyć te elementy do korpusu. Właśnie tak. Klik. I teraz kolejny klik na miejsce. No może klik to przesada, ale słyszymy odgłos, czyli znaczy, że robimy to dobrze. Pozostaje nam teraz po pierwsze ładny detal, czyli w klatę wpinamy jeszcze jedną ośkę dwójkę i tutaj taką czarną perłę, tak żeby ładnie wyglądało. Bierzemy głowę Tahu, bierzemy ostatnią ośkę trójkę, wczepiamy ją tutaj. To nakładamy na szyję naszej figurki i pozostaje nam tylko nałożenie maski. I w ten sposób ukończyliśmy budowę Toa Tahu. Mamy nadzieję, że ta budowa Wam się podobała. Postaram się, aby takie materiały powstawały dla każdej recenzji Bionicle i Slizers, jaką będę robił w przyszłości, ale rozważam też budowanie na ekranie z innych serii LEGO, jeśli oczywiście będziecie chcieli. I to już wszystko na ten materiał. W następnym zobaczymy się już wkrótce, a do tego czasu trzymajcie się.